Witajcie kochani w kolejnym odcinku na naszym kanale. Zaczynajmy! Dziś opowiemy sobie, na czym polega obniżenie odporności w zimę, jak dbać o uszatka podczas okresów jesienno-zimowych oraz jakie są objawy właśnie obniżonych odporności u zwierząt. Może zacznijmy od powodów po prostu, dlaczego w zimę oraz jesień spada odporność. Po pierwsze, temperatura zmienia się po pół roku słońca, takiego klimatu letniego, wiosennego i to powoduje, że organizm reaguje właśnie w ten sposób na zmiany w otoczeniu. Objawem może być katar, kichanie, coś w tym właśnie deseń. To właśnie takie choroby, które bardzo często występują. Są tutaj groźniejsze etapy oraz mniej groźne. Mniej groźne można leczyć samemu w domu bez zgłaszania się do specjalisty. Za chwilę tutaj pokażę kilka sposobów, ponieważ no, jak widzicie, troszeczkę mamy, ale to nie jest groźniejsza wersja, po prostu jest ona łagodniejsza, ponieważ nie ma tutaj żadnej kleistej wydzieliny, tylko w zasadzie raz na tydzień może zdarzy mu się kichnąć, więc teraz za chwilę w zasadzie podamy mu sól fizjologiczną z firmy Nebudose. O, patrzcie. Trzeba zrobić zdjęcie, bo to nie jest taka częsta poza. Może teraz powiem, jak będziemy leczyć łatwiejsze objawy, ponieważ takie groźniejsze typu takie co 5-minutowe kichanie albo ciągłe gruchotanie w takim pewnym sensie, możecie o tym poczytać w internecie, to już jest groźniejszy etap właśnie infekcji. Ale w domu możemy bardzo łatwo leczyć takie infekcje. Pierwszym sposobem jest leczenie solą fizjologiczną. Coś takiego możemy na chusteczkę, papier lub po prostu tak do noska. Na końcu demonstruję właśnie dzięki tej soli, ponieważ no, my rzadko robimy takie zabiegi, ale czasami robimy po prostu, aby, jak wiadomo, poprawić stan zdrowia. Tutaj nie mamy ani gęstej wydzieliny, po prostu lekko mokrawy, to tak jak po prostu jakby przed chwilą się mył, czy też by pił i skapłoby mu na nosek, bądź zanurzyłby go w wodzie.
Ale dzisiaj jeszcze jak patrzyłam, to nie było naciągnięte, więc no jest duża szansa, że właśnie na ten nosek kapnęło. I drugi wariant, można też leczyć herbatą rumiankową lub tak delikatnie szałwią. Wiadomo, to wszystko nakładamy na chusteczkę bawełnianą, może być to chusteczka papierowa, ręcznik kuchenny i takiego typu rzeczy. Jest jeszcze coś takiego jak przemywanie wodą, po prostu wodą. Czasami, z tego co wiem, ja tego nie testowałam i szczerze Wam powiem, raczej nie polecam. Woda z taką odrobinką wody utlenionej, ale woda utleniona to tam wiem z czego to jest ocet, takie rzeczy, więc trochę wątpię, żeby to pomagało, więc tutaj tylko tak powiem, że no nie jest to jednak polecana metoda, ponieważ no jak wiadomo, może zagrozić to zdrowiu, a tego byśmy raczej nie chcieli. Więc za chwilę pokażę, jak stosujemy tutaj lekarstwo. Nie jest ono przepisane przez weterynarza, po prostu czasami jest taka konieczność. Jeżeli ktoś naprawdę widzi zmiany w zdrowiu swojego królika, powinien się zgłosić do najbliższej specjalizującej się w tym kierunku weterynarii króliczej lub od zwierząt egzotycznych. Teraz przepraszam za jakiekolwiek takie niedogodzenia, ale włożyłam telefon do kubka, żeby stabilnie stało. Teraz pokażę Wam, jak zakrapiam naszą sól. Odkręcam koreczek, więc tutaj musimy go nieco mocniej chwycić. On się wyrywa. Bardzo nie lubię takich sytuacji. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ok, tak przytrzymuję i tutaj do noska, w tą dziureczkę. Mam nadzieję, że widać. Ja nie jestem jakimś specjalistą. O, widzicie? Oblizuje się, bo to jest słone. Ale taka ilość nie zaszkodzi. Oczywiście nie mówię, żeby to podawać, ponieważ to mogłoby się przyczynić do jakichś chorób. Więc powiem może tak, broń Boże, takie rzeczy oczywiście nie podajemy. Wiadomo, tak samo lizawki solne, tego typu rzeczy też nie są odpowiednie, ale o takich niezdrowych przekąskach również będzie odcinek. Przepraszam Was za opadanie. Ale ten kubek to <laughs> chyba jednak nie był zbyt dobry pomysł. Więc tak, jak widzieliście w zasadzie przedtem, tutaj niektóre króliki nawet nie wymagają się tutaj chwycenia, tylko o, tutaj na nosek spadło. Jeszcze sobie wyliżę tutaj. Tyle mi zostało, jak widać. Tutaj O. I dzięki temu króliczek będzie mógł swobodnie oddychać. Widzicie, o, czasami tutaj kapnie w takie kanapy, ale kanapa wyschnie. A potem już można sobie swobodnie brykać, tutaj oblizywać sobie to, ponieważ to tutaj nie zagraża zdrowiu. Taka sól fizjologiczna, niektórzy kropią tam oczy, o, spójrzcie. Więc nie zaszkodzi, o, jak widzicie, dalej się oblizuje. Trochę słaba jakość, ponieważ światło nie jest zbyt odpowiednie. Ale taka sól jest jak najbardziej w porządku na katarek. Rumianków <laughs> osobiście nie posiadam, ponieważ zrobiłam z tego ciasteczka takich właśnie herbacianych torebeczek. Może przy innej okazji uda mi się takie rumiankowe rzeczy nagrać. Skarpeta pięknie pachnie. Bobek. Nie wiem, czy widać. No czego szukasz? Mamy klatkę. Zamkniętą. A potem i pobiegł. Tam, o, widzicie, tylko tyłek widać. Więc my możemy się dzisiaj pożegnać. Do zobaczenia.